Hej kochani, cztery klucze, jak zawsze, ode mnie dla Was taroskop na następny tydzień i od razu powiem, że kochani, aniołki i diabełki powracają, krytyce się nie dają. Aniołki i diabełki przeprosiłam, że w nie zwątpiłam. Taką rymowankę nawet ułożyłam, żeby mi wybaczyły. Także <laughs> dziękuję za podpowiedzi w pozytywnych komentarzach. Chwila słabości, zwątpienia, wiedźma wszystko wie, ale kobieta czasami ma momenty takie <laughs> duchowe. Także wracają aniołki i diabełki do naszych czterech kluczy rzeczywiście. Kochani, jeśli mogę podpowiedzieć, to jeszcze dzisiaj będzie biesiada. Dobrze, no to zatem jedziemy. Taroskop na najbliższy tydzień. Wybieracie swój rozkład po kolorze klucza: zielony, biały, złoty, różowy, albo po oprawce ulubionego tarota. Tarot gnomów, tarot słowiańskich legend, zaczarowany las i słowiański tarot złotego koła życia. Kody czasowe macie zawsze podpięte w komentarzach pod filmem. Nie przeciągamy, jedziemy. 1, 2, 3, 4. Klucz i tarot gnomów. Sezamie ze szczęściem do tego tygodnia otwórz się. Aura tygodnia, trójka pucharów. Energie, które tak jakby przygotowują, kończą jakieś przygotowania do jakiegoś ekscytującego momentu w waszym życiu. Może będziecie coś świętować albo planujecie jakieś przyjęcie, jakiś sukces. W każdym bądź razie to jest karta, która wzmacnia energię takiej lekkości, jakiegoś fajnych momentów świętowania, celebracji czegoś. Będą powody do radości w tym tygodniu. Jeśli chodzi o sprawy portfela, pieniądza, świnek, skarbonek, czego tam jeszcze, to tutaj mamy kartę maga, która wręcz jakby namawia do inicjatywy Was, czyli jak to się mówi, nie bójcie się podejmować wyzwań, działań, nie bójcie się przemyśleć wiele spraw finansowych, ale również ruszyć w kierunku, w którym gdzieś tam od dawna chcecie ruszyć, aby poczynić jakiś większy moment dobrobytu w Waszym portfelu, czy też na Waszych lokatach i tak dalej. To są możliwości, które ten tydzień otwiera, tylko trzeba się wykazać inicjatywą, nie bójmy się tego. Poza tym ludzie, którzy będą na Waszej ścieżce, mogą również podpowiadać ciekawe rozwiązania w sferze pieniądza. Jeśli chodzi o sprawy praca, biznes, szkoła, uczelnia, dziesiątka denarów, która mówi, że W sumie niby wszystko, jak to się mówi, na zewnątrz w porządku, ale w tej karcie, w karcie gnomów, jest tutaj pewnego rodzaju jeszcze zawarte, jakby zwróćcie uwagę na to, czy ktoś nie próbuje Wam, nie wiem, podwędzić Waszego pomysłu, Waszej pracy, czy ktoś nie próbuje tutaj jakby trochę żerować na Waszej energii, okradać Was jak w jakiś sposób energetycznie, czy też, nie wiem, no nie daj Bóg finansowo. Nie mówię tu oczywiście o złym szefie, ale może być coś źle policzone, przeliczone i tak dalej, więc zwróćcie na to uwagę. Ewentualnie patrzcie, czy ktoś nie podkrada Wam Waszych pomysłów biznesowych, rozwiązań. Sukces lubi ciszę. Ok? Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są solistami, jedynakami, tutaj trójka mieczy, która równocześnie łączy się z czymś takim jak dobroczynność. Tutaj się dzieli poczciwy krasnolud sukmaną z tym, który potrzebuje, czyli rozcina na dwoje, jak gdyby. Powiedziałabym tak, że momentem zaleczenia naszych czasami takich skołatanych serduszek jest ten moment, kiedy uczymy się dzielić z wszechświatem. Może warto kogoś zaprosić gdzieś, może z czymś się podzielić, poruszać potoki życia towarzyskiego poprzez to, żeby samemu wyjść z jakąś inicjatywą dobroczynną <laughs> dla kogoś drugiego. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są w parach, w tandemach, w duetach, tutaj mamy kartę lekkość poprzez głupca pokazaną, trochę więcej zabawy, przyjemnych chwil, jakieś momenty takie, kiedy fakt, może będziecie też, jak to się mówi, więcej czasu spędzać z dziećmi, jeśli takowe posiadacie, ale przede wszystkim jakaś lekkość, zabawa, radość, jakby nie tak poważnie się zrobiło, tylko tu są momenty jakiegoś świętowania czegoś. Boże, tu ktoś będzie miał urodzinki czy coś takiego. Jeśli chodzi o świątynię ciała, czyli o zdrowie, to tutaj mamy czwórkę kielichów, ale ona jest w takiej tradycji tutaj postawiona, czyli powiedziałabym tak, no trzeba zwrócić tylko uwagę na ewentualnie jakąś tam gospodarkę płynami w Waszym organizmie, zobaczyć, czy się woda nie zatrzymuje w Waszym organizmie z jakichś powodów, ale jeśli nie, to tutaj bym powiedziała, że warto by było, no właśnie, tak jakby zwrócić uwagę na to, co wprowadzacie do organizmu w formie płynów. Czy to są, nie wiem, herbatki ziołowe, czy woda mineralna, czy jakieś bardziej, że tak powiem, no, substancje takie, które niekoniecznie wasze ciało lubi i kocha. <laughs> Dobrze, moi drodzy, teraz zatem powracają te nasze aniołki i diabełki. Tak jak powiedziałam na początku, chwila słabości, za co je przeprosiłam, nie ma, nie obędzie się. Faktycznie nasz kanał nie może się tu poddawać jakimś manipulacjom mailowym. Dobra. Heja, co tutaj mamy? Podpowiedzi dla tych z Was, którzy uważają, że aniołowie to jest ich drużyna pierścienia. Czyń cuda w swoim życiu, czyli na Copperfielda w tym tygodniu, kochani. A teraz jeśli chodzi o podpowiedzi dla tych z Was, którzy uważają, że diabełki to jest ta drużyna pierścienia, która im podpowiada, to popatrzymy, co diabełki, moja ulubiona Chester. Inspiracja może być znaleziona w najprostszych rzeczach. Nawet jak parzymy herbatę, to możemy się czymś zainspirować.
Kochani, magiczna podkowa, dobro, szczęście przyciągamy, zło i pecha wykopujemy szerokim łukiem z waszego życia, zastukane, zaklepane. Pięknego tygodnia, kochani. Biały klucz i tarot słowiańskich legend. Sezamie ze szczęściem do tego tygodnia otwórz się, patrzymy, jaka jest energia tygodnia. Piątka mieczy. Kochani, czasami są takie dni, tygodnie w życiu, w których warto poćwiczyć dobrze pojęty spokój wewnętrzny, nie poddawać się na prowokacje, potrenować sztukę walki bez walki, sztukę kompromisów, dobrego stawiania granic i nie wpuszczać w pole swojego życia toksycznych ludzi, nie poddawać się na prowokacje. I to może być właśnie jeden z takich tygodni, który będzie nas uczył takiego, że właśnie działania, asertywności. Kochani, jeśli chodzi o sprawy pieniądza, portfel, skarbonki, lokaty, as mieczy, tu mogą być podpisywane jakieś dokumenty, tu mogą być jakieś generalnie dobre rozwiązania, śmiałe pociągnięcia, w sensie nawet odcięcie się od jakichś momentów, które źle wpływają na wasz potok finansowy, ale też niektórzy z Was mogą podpisywać jakieś pakty, akty, dokumenty dotyczące czy to nowej pracy, czy zakupu mieszkania, czy też w ogóle jakieś tutaj dokumenty, które w pewien sposób uregulują Wasz potok finansowy. Ogólnie śmiałe decyzje brawurowe i odcięcie się od wszystkiego tego negatywnego, co źle wpływa na Wasz potok finansowy. Jeśli chodzi o sprawy praca, biznes, szkoła, uczelnia, kochani, tutaj jest czasami tak, że nie trzeba się bać takich momentów, kiedy czujecie, że od dawna trzeba coś skruszyć, rozwalić, albo że rzeczywiście no coś tutaj, jak to się mówi, musi być oczyszczone przez nieco trudniejsze energie, to warto, jak to się mówi, ze spokojem do tego podejść. Może być tak, że po prostu będzie, jak to się mówi, trochę burzowo w tym tygodniu na poziomie pracy, ale trzeba mieć oczy i uszy szeroko otwarte, zaufać temu wszechświatowi i wiedzieć, że idzie jakaś energia oczyszczenia na wasze pole zawodowe i warto podejść do tego ze stoickim spokojem. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są solistami, jedynakami, to tutaj karta arcykapłana, która mówi, że kochani moi, możecie mieć wizytę kogoś takiego, jak to się mówi, mądrego w waszym życiu. Nie wiem, czy przez Skype, czy przez WhatsApp, czy dosłownie, kto w jakiś sposób natchnie was, wskaże wam drogę, jeśli chodzi o te wasze uczucia. To będzie mądra rada, to będzie ktoś, kto autorytetem, jak to się mówi, pachnie i jakaś taka, po mojemu, rozmowa, która właśnie rozwieje czarne chmury nad waszą głową i wskaże wam dobry kierunek, no, jeśli chodzi o wasze pole uczuciowe.
Jeśli chodzi o uczucia dla tych z Was, którzy są w parach, w tandemach, w duetach, a tutaj ta czwóreczka mieczy i ten miś taki śpi sobie, jak to się mówi, snem zimowym, więc jakiś moment, kiedy taka energia rzeczywiście, może partner gdzieś pojedzie, albo Wy gdzieś wyjedziecie, taka energia lekko separująca, ale to może być, nie wiem, sanatorium, oddzielne wakacje, albo po prostu, bo możecie mieć tak zwane dni nieco cichsze, bo ktoś tam dłużej pracuje i potrzebuje się jak gdyby wyspać, czyli spowolniło to życie, ale warto pozwolić sobie i partnerowi na taką przestrzeń, dać sobie trochę luzu, odpoczynku, spokoju i dystansu. Jeśli chodzi o świątynię ciała, czyli o zdrowie, siła, jak tur tutaj nam wjechała, więc dobry biometr, energia, siła, witalność, wszystko jest, wszystko gra. A teraz powrót aniołków i diabełków, jak zapowiedziałam na początku dzisiejszego filmu. Chwila słabości, za co je przeprosiłam. I teraz jednak, aha, aż wszystkie wyskoczyły radośnie, dobra, ale wszystkich nie <laughs> odczytam Wam. Aniołki, nie przesadzajcie, kochani moi. Dla tych z Was, którzy uważają, że aniołowie to jest ich drużyna pierścienia, która im podpowiada, to przekaz od tych aniołów idzie taki. Uwierz w siebie. Może tutaj komuś sugerują amulet w formie krzyża Ankh, czemu nie? Teraz, jeśli chodzi o podpowiedzi dla tych z Was, którzy uważają, że diabełki to jest ta siła, która im podpowiada i ich wspiera, to tutaj mamy taką podpowiedź. O, kochani, to po prostu, jak to się mówi, celebrujcie i uczcijcie każde momenty, które wkładacie w życie, czyli żyj chwilą, bądź świadomy tu i teraz, celebruj, bądź świadomy każdego momentu, każdej chwili Twojego życia. Piękne. Dobro, szczęście przyciągamy, zło i pecha wykopujemy szerokim łukiem z Waszego życia, zaklepane, zastukane magiczną podkową. Pięknego tygodnia, kochani. Złoty klucz i tarot zaczarowanego lasu. Sezamie ze szczęściem do tego tygodnia. Otwórz się, patrzymy, jaka jest aura tygodnia. Wróżkowy wiatr, karta Rydwan. Kochani, droga, podróż może być tak, że będziecie dużo jakby jeździć, że będziecie w ruchu, a być może rzeczywiście jakiś wyjazd po prostu przed Wami, dawniej zaplanowany, bo raczej w Rydwanie zawsze mamy wszystko zaplanowane. Ogólnie energia dobrych wiatrów w skrzydła, czy też w żagle waszego duchowego okrętu, energia sukcesu, rozwoju wydarzeń i podróże w tle. Jeśli chodzi o sprawy portfela waszego, pieniądza, no kochani, tak, tutaj leci nam monetka do zaczarowanej studni, do fontanny. Tak a propos rytuał sobotni, jak żeście oglądali, to może rzeczywiście wrzućcie też i wy dosłownie grosz przysłowiowy do jakiejś rzeki, jak będziecie przejeżdżać, do fontanny, do studni, co tam macie i powiedzcie żywiołowi wody, że dziękujecie. Ogólnie wasza energia pieniądza mówi o tym, że jest bardzo dobry wpływ kosmiczny na nią, że tutaj są dobre potoki, będzie przychodziła jakaś inspiracja, ale ogólnie jest to energia zadowolenia, nawet pewnego rodzaju przesytu. Ojej, fajnie, no to niech się dzieje pięknie. <laughs> Kochani moi, jeśli mówimy o sprawy praca, biznes, szkoła, uczelnia, asior denarów i ta mądra ropuszka z tym pierścionkiem tutaj. Ach, kochani, tu będzie jakaś fantastyczna szansa w tym tygodniu, jakieś możliwości, które podane Wam zostaną przez Wszechświat. Jakiś moment, kiedy poczujecie, że naprawdę właśnie ten Wszechświat Wam sprzyja, że rozwój wypadków zaczyna być dobry. Nawet jeśli na początku nie widzimy, że on jest dobry, to wszystko zmierza w ok kierunku. I tutaj chcę Wam powiedzieć, że na tym polu, na ścieżce zawodowej, czy też w szkole, na horyzoncie, jeśli będziecie jakby się przykładać, sukcesy i dobre żniwo. Jeśli chodzi o sprawy uczuć dla tych, którzy są solistami, jedynakami, tutaj mamy tak zwany kłamca, czyli diabełek gdzie indziej w kartach, zatem jakieś pokuszenia tutaj mogą być. Uważajcie na tych, którzy no, próbują Was wykorzystywać. To taki tydzień, który Wam powie tak: otwórz oczy, zobacz wszystkich wokół siebie takimi, jakimi są, a przede wszystkim zwróć uwagę na nowe znajomości, to tak jakbym nie ufaj od razu, naucz się jakby odróżniać ziarno od plew. Jakieś pokuszenie tu w tym tygodniu być może. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są w parach, w tandemach, w duetach, czwórka dobrodziejstw, kochani moi, tutaj mam takie wrażenie, że będzie tutaj u Was moment, kiedy warto by było otworzyć, po prostu otworzyć się na tą dobrą wymianę z sąsiadami, z najbliższym otoczeniem, może zrobić jakiś miły gest, może obok się ktoś Was wprowadził, a może jakaś sytuacja jest taka, że tutaj namawiają karty, żeby no, podzielić się przysłowiowym uśmiechem, ciastkiem, czymś takim, okazać, jak to się mówi, otoczeniu, nie wiem, w pracy, w szkole, w sąsiedztwie, gdzie tam uważacie, że potrzebujecie podreperować, jak to się mówi, nastroje, to nie bójcie się podzielić dobroczynną energią, drobiazgiem chociażby. To wpływa na dobre obyczaje i to jakby bardzo pomaga. Jeśli chodzi o świątynię ciała, czyli o zdrowie, to tutaj mamy rycerza pucharów z tą harfą. Zawsze lubię, jak ta karta jest dla mnie jak portal, zawsze mnie ta energia, dosłownie słyszę tą harfę. Tu jakieś takie miłe te energie są, spokojne, pogodne, więc powiedziałabym, że wszystko jest w porządku. Nie, ciało się na nic raczej nie powinno skarżyć, a nawet jeśli się na coś wcześniej skarżyło, to znaczy, że w tym tygodniu będzie miało dobrą energię, żeby poradzić sobie z wszystkim, co go tam ewentualnie dręczy. Mówię o waszym ciele.
Teraz aniołki i diabełki wracają na warsztat. Nie daliśmy się jednak faktycznie. Okej, zatem podpowiedzi dla tych z Was, którzy uważają, że aniołowie to jest ich drużyna podpowiadaczy, to oni tutaj mówią: miej odwagę się zmienić. Metamorfozy, czy to duchowe, czy to cielesne, miejcie odwagę. Teraz, jeśli chodzi o podpowiedzi dla tych z Was, którzy uważają, że diabełki to jest ta drużyna pierścienia podpowiadaczy, która Wam podpowiada, to tu macie od nich taką podpowiedź. Każdy dzień jest nową możliwością, żebyś był coraz bardziej lśniącą wersją samego siebie. Zatem przepięknie, zresztą podobnie, miej odwagę się zmienić, tak bym powiedziała. Aniołki, diabełki przemówiły jednym głosem. A teraz magiczna podkowa, dobro, szczęście. Przyciągamy zło i pecha, wykopujemy szerokim łukiem z waszego życia, zaklepane, zastukane. Pięknego tygodnia, kochani. Wreszcie tarot, słowiański tarot Złotego Koła Życia i różowy klucz. Sezamie ze szczęściem do tego tygodnia otwórz się. Patrzymy, jaka jest aura tygodnia. Trójka buław, nowe możliwości, nowe perspektywy, poczucie odkrycia się jakichś tutaj tajemnic. Będziecie bardziej wyczulą mieli intuicję, będziecie czuli, z której strony dobry wiatr wieje. Piękna, pozytywna, dobroczynna energia otwiera ścieżki drogi, bo trójka buław zawsze nam otwiera ścieżki drogi, mówi nowe horyzonty, wiemy, dokąd zmierzamy, mamy intuicję, wszechświat nam wspomaga. Piękna sprawa. Jeśli chodzi o sprawy portfela, skarbonek, lokat, czego tam jeszcze, ten paź mieczy mówi o tym, żebyście się przyglądnęli rzeczywiście przepływom finansowym, tak jakby zrobili tam czystkę, porządek, być może nawet warto jakąś zieloną świecę postawić albo złotą i tak jakby też oczyścić troszeczkę tutaj wasz finansowy potok, bo tak, ale ogólnie też zwróćcie uwagę, czy tam nie trzeba uporządkować to jakby w portfelu pieniędzy, czy stany konta, jak to się mówi, czy lokaty są dobre, czy świnki nie trzeba odkurzyć, skarbonki, uporządkować, prześwietlić też, dokąd one płyną, jak płyną i tak dalej, te wasze pieniądze. Jeśli chodzi o sprawy praca, biznes, szkoła, uczelnia, tutaj też król mieczy, który mówi: trzymaj się swojej logiki, umysłu. W tym tygodniu w cenie jest chłodna logika, w cenie jest tak jakby nie uleganie emocjom, tylko kierowanie się zdrowym, twardym, zimnym rozsądkiem, cokolwiek to znaczy. Wiadomo, że nie jest to lekka energia, ale jest to energia wnosząca porządek, jak to się mówi, pewnego <laughs> rodzaju w wasze tutaj sprawy. Może być też tak, że jakiś szef będzie się mocno przyglądał, więc w tym tygodniu, rozumiecie, musimy być bardziej papiescy od papieża. Okej. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są solistami, jedynakami, tu się rycerz mieczy odwrócił.
Więc tak go potraktuję. Kochani, uważajmy po pierwsze, nie wciągajcie się w żadne awanturki wśród waszych znajomych, nie właście, jak to się mówiło dawniej, przepraszam, między wódkę a zakąskę, czyli jak ktoś się tam kłóci, nie dajcie się na prowokację, przy czym również gdyby ktoś do was próbował jakąś aferkę rozkręcić, po prostu trzymajcie się, jak to się mówi, z daleka. I to w ten sposób jakby też swoje pole uczuć uzdrawiacie i nie pozwalacie sobą manipulować, nie wiem, przyjaciołom, znajomym, ani też ewentualnym kandydatom na dobrze pojętą sympatię. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są w parach, w tandemach, w duetach, tu bym powiedziała, że jakiś taki moment, kiedy warto by było porozmawiać z partnerem czy z partnerką, co go trapi, co go gnębi. Moment, kiedy ważna jest dojrzałość w waszym związku, kiedy wiemy, że nie tylko jednorożce, łabędzi puch i tak dalej, ale czasami trzeba usiąść i od serca porozmawiać, zobaczyć, co tam komu w serca i w duszy gra, pochylić się nad partnerem, nad jego problemami, nad jego emocjami i wyciągnąć, jak to się mówi, nie tylko pomocną dłoń, ale jak gdyby takie dobre serce. Rozmowie zawsze pomaga jakaś, nie wiem, dobrze pojęta kolacja w ciepłym zaciszu domowego ogniska i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jakieś takie rozmowy, które warto podjąć. Jeśli chodzi o sprawy świątynia ciała, czyli o zdrowie, arcykapłanka mówi, że możecie dołączyć do waszego zdrowia jakieś naturoterapię, może więcej ziół pić, może zastosować jakieś takie, wiecie, aromoterapię i tak dalej. No, innymi słowy, ja nie namawiam nikogo oczywiście, żeby do lekarza nie chodził, ale tu jest wszystko ok, tylko wasze ciało jak gdyby mówi, a włącz więcej takiej medycyny, jak to się mówi, rozumiecie, jakby zioła, kamienie, dźwięki, to dobrze zrobi twojemu ciału i twojej duszy. I teraz jeśli wracają aniołki, oczywiście i diabełki, nie damy się jednak, prawda? Więc <laughs> dla tych z Was, którzy uważają, że aniołowie to jest drużyna podpowiadaczy, to tu od nich idzie podpowiedź. Bądź przyjaźnie nastawiony do siebie i do innych. Zatem droga serca zawsze w cenie. A podpowiedzi dla tych z Was, którzy uważają, że diabełki to jest ta drużyna pierścienia, która Was wspiera, to od nich macie tutaj taką podpowiedź. O, on już dzisiaj był gdzieś u kogoś. Inspiracja może być znaleziona w najprostszych rzeczach. Czyli czasem to, czego szukasz po całym świecie, jest bardzo blisko, pod nosem. Kochani, dobro, szczęście przyciągamy magiczną podkową, zło i pecha wykopujemy szerokim łukiem z waszego życia. Zastukane, zaklepane. Aż mnie ręka zabolała. <laughs> Dobra. Pięknego tygodnia, kochani.